Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie w dwa tysiące czternastym roku w programie, który udowadnia, że w internecie nie ma głupich pytań, tylko są same głupie filmiki. dwa tysiące czternaście internautów zobaczyło poprzedni odcinek i wyraziło jednogłośną opinię. Zobaczmy, o jakie głupoty internauci pytali przez ostatni tydzień. A teraz wracamy do studia. Co sądzisz o Cicada trzydzieści trzy zero jeden? Hmm, nabór do tajnej, elitarnej grupy internautów, który zaczął się na forczanie. Seems legit. Podobnie jak informacja o tym, że iOS siedem czyni iPhone'a wodoodpornym. Tak naprawdę rozwiązanie jest bardzo proste, bo to był po prostu nabór...
Naprzód gimbownicy!
Gimbusie, na czym polegała zagadka, którą przygotowałeś?
Trzeba było zgadnąć, że chodzi o piosenkę Cykady na cykadach, to jest moja ulubiona piosenka. Stop akta!
So this is how liberty dies.
Donald Matole, skąd będziesz ściągać pornole?
Puszczałeś fajerwerki, Krzysztofie? Nie, ja nie z tych. Ja dobrze się czuję ze swoimi palcami i oczami na miejscu, w którym są. Wiecie, co mnie za to zajebiście bawi? Kolesie, którzy odpalają Sylwestra fajerwerki o osiemnastej. Kurwa, jak się nie mogę doczekać, ale będzie zajebiście, jak to odpalimy. A już się trochę napałem. Odpalmy już teraz. Trzy, dwa, jeden, jest osiemnasta czterdzieści trzy, dobra robota. Golisz jaja? To jest śmieszny i krępujący temat, tak długo jak sobie nie zdasz sprawy, że ktoś w twoim życiu prędzej czy później będzie chciał wziąć ten owłosiony wór do ust. Krzysiu, dlaczego ludzie tak hejtują nowy singiel Wiśniewskiego Filiżanka? W sumie racja, Beatlesi też śpiewali o pierdołach. Zobaczmy, ile to warta. Pocałunków lekka pianka, słodko pieści suche usta. Moja panna filiżanka, moja panna porcelana. Cała w bieli delikatna, w środku diabeł i kochanka, z wierzchu anioł, żona i matka. Bez ciebie dzień straciłby smak, muzyka rytm, urodę kwiat. Bez ciebie dzień, bez pary bal, miłość bez róż, morze bez fal. Całą drżącą i gorącą znów uniosę ją w swoich rękach. Wie dokładnie, gdzie jej miejsce, gdy odstawiam ją na spodek. Czasem lekko zastępuję jakiś standard, gdy odchodzę. Ej, wkręciłem się. Piję kawę, jest cudownie. Świat zatrzymał się na chwilę, gdy tobie... Uważasz, że można zakochać się kogoś przez internet? No, nie dam się nabrać. Krzychu, pod jakim pretekstem kupić piwo w sklepie, skoro zapomniałem dowodu albo znów jestem pijany? Jeśli jesteś w wieku, w którym powinieneś kupować browary, to ci sprzedadzą bez dowodu, nie ma problemu. Chyba że wyglądasz tak jak ja, to będą cię pytać o dowód do dwudziestego piątego roku życia. Ale zwróćmy uwagę na ważną kwestię. Osobom nietrzeźwym alkoholu nie podajemy. Gdyby tak było, to wszystkie sklepy monopolowe i, i knajpy zbankrutowałyby w ciągu jednej nocy. Bo to by znaczyło, że możesz co, zamówić sobie tylko jedną rzecz I potem już nie możesz pić więcej alkoholu, ponieważ już jesteś nietrzeźwy, nawet tam po jednym piwie de facto. Jedynym poszkodowanym w tej sytuacji jest jakiś Bogu ducha winny żulik, który dwadzieścia cztery godziny na dobę wygląda, jakby był pijany i jemu nie sprzedadzą, bo śmierdzi wódą, bo całe życie już śmierdzi wódą. A taki studenciak na przykład wypił sobie pół litra wódki i chce sobie kupić jeszcze, to zawsze się umie zakamuflować. Dzień dobry, poproszę jeszcze e, pół litra e, e, wódki. Mhm. Czy jakbym był się tak szybko kręcił, to się cofnę? Przypomina mi to jedną z najpiękniejszych deklaracji miłosnych ery internetu, jakie w życiu widziałem. Jak kręcisz się przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, to spowalniasz moment obrotowy Ziemi i tym samym wydłużasz dzień, czyli będziesz mieć jakąś tam jedną dziesięciomiliardową do dziesiątej potęgi sekundy więcej z tą osobą. Panie Krzysztofie, czy pan także uważa, iż ludzie alternatywni bądź hipsterzy zaprzeczają często swoim dążeniom do inności, naśladując innych alternatywnych, co w rezultacie doprowadza do tego, że tak naprawdę są oni tacy sami jak inni? Widzisz, ty na przykład chciałeś zadać oryginalne pytanie i zadałeś takie, które było pod każdym już, każdym z sześćdziesięciu siedmiu odcinków Zapytaj Beczkę. Naprawdę, pod każdym było to pytanie. Ale to nie znaczy, że nie warto się starać, bo podejście takie jak tutaj cytuję. O mój Boże, jaki hipster, masz taką debilną czapeczkę, tam jest pięciu kolesi z taką samą debilną czapeczką. Czemu starasz się być inny? Ja jestem kurwa taki sam jak wszyscy moi znajomi i dobrze się z tym czuję. Chcecie być tym kolesiem, czy komuś, kto stara się być inny, tylko mu średnio wychodzi? Czy tylko mi się wydaje, że jesteś jedyną osobą, która rozumie kobiety? Nawet bym się ucieszył z tego komplementu, gdybyś był kobietą. Dobra, ostatnio jestem na fali z radami damsko-męskimi, więc dam, więc dam wam kolejną. Zabierając dziewczynę na randkę, nie róbcie żadnych durnych rzeczy. Nie jedź autem pod lotnisko patrzeć, jak startują samoloty na tle gwiaździstego nieba, bo to jest chujowe. Lubisz chodzić na wódkę? Umów się z dziewczyną na wódkę. Lubisz grać w gry? Zaproś ją na gry. Lubisz, chcesz iść do kina na konkretny film? To pójdź z tą dziewczyną do kina. Jeśli ona nie chce oglądać tego filmu co ty, to szkoda czasu. Nie marnuj życia na komedie romantyczne. Znajdź dziewczynę, z którą wspólnie zmarnujecie czas, idąc na nowego Hobbita. Krzysiu, czy jeśli miałbyś do wyboru być bogatym albo mega brzydkim, biednym, ale przystojnym, albo taki jak jesteś teraz, to co byś wybrał? Wiecie, co jest śmieszne, że dla części z was jestem bogaty i brzydki, a dla innych z was jestem biedny, ale przystojny. A dla jeszcze innej części z was jestem taki jak teraz. Kim ja jestem naprawdę?
Jesteś zerżnięty z niekrytego krytyka!
Krzysiu, czy w tych czasach istnieje coś takiego jak przyjaźń damsko-męska? Oczywiście, że tak. Poznałem w życiu przynajmniej, nie wiem, ze trzy kobiety, o których nie myślałem w kontekście seksualnym. Krzysiu, czy Gimbus kiedyś dorośnie? <laughs> Nie sugerujcie się tym, że on się nazywa Gimbus, on jest starszy ode mnie.
Wymyśl coś swojego!
Gimbus to stan umysłu. Krzychu, za niedługo sześćdziesiąty dziewiąty odcinek, co ty na to? Wow, sześćdziesiąty dziewiąty odcinek. Szykujmy się na wielki festiwal ludzkich wydzielin. Zadawajcie w komentarzach strasznie hardkorowe pytania w ogóle, które będą pasować do sześćdziesiątego dziewiątego odcinka i zobaczycie, co z nimi zrobię. Yeah! Panie Krzysztofie, sądząc po pana postach i kilku odniesieniach w pańskich filmach, jest pan także gitarzystą. Panie szanowny królu złoty, ty się mylisz, ja nie jestem żadnym gitarzystą, jestem tylko ukulelistą, amatorem.
E, e, dlatego, że na ukulele nawet nie trzeba umieć grać, ponieważ wszystko tak słodziutko brzmi, że nauczysz się paru akordów i już można szpanować przed ludźmi, a przecież tylko po to się gra na instrumentach. Czy dałeś się nabrać na koniec kariery PeKaya? No to jest taki najprostszy rodzaj trollingu, po prostu powiedzieć nieprawdę i żeby ludzie myśleli, że to jest prawda. Dużo bardziej finezyjnie jest powiedzieć prawdę i ustawić to w takim kontekście, żeby strollować ludzi w stronę myślenia, że to jest nieprawda. I jeszcze fajniej jest powiedzieć prawdę, kiedy ludzie się spodziewają, że powiesz nieprawdę, spodziewając się prawdy. A w ogóle najwyższy poziom wtajemniczenia to jest trollować ludzi tak, żeby nawet się nie zorientowali, że coś jest nie tak. Krzysiu, dlaczego w Jastrzębich Gramatykach jest Adam Mickiewicz, a nie na przykład Juliusz Słowacki? Ponieważ Adam Mickiewicz wielkim poetą był. Krzysiu, powiedz, wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował rozrewolwerowanego rewolwerowca. Ta, za drugim razem. Ćwiczenia dykcji, niezastąpiony trik imprezowy. Krzysiu, a co jeśli specjalista w danej dziedzinie wyrazi zdanie takie samo jak typowy gimbus, tyle że poparte wiedzą i doświadczeniem? Na przykład ekonomista i spec od spraw marketingu powie ci, że się sprzedałeś i robisz wszystko dla pieniędzy. Należy go wtedy wrzucić do worka razem z gimbusami, czy jest to bardziej liczące się zdanie? Poza, poza tym, że masz dziwne wyobrażenie o tym, jak ekonomista i spec od marketingu spędzałby swój czas, to dotykasz bardzo ważnego problemu, ponieważ nas wszystkich totalnie wydymano, wmawiając nam, że w internecie da się dyskutować. Nie da się, ponieważ nie wiesz, z kim rozmawiasz. Jeśli ktoś ci napisze, że nie jest pewny, czy dwa a dwa jest cztery, to okej, może to jest gimbus, który nie wie, a może to być Stephen Hawking, który się zastanawia nad tym. I co wtedy? Najgorsze jest to, że w tej sytuacji największymi zwycięzcami w internecie są głupi ludzie, ponieważ oni mogą by się podszywać za mądrzejszych niż są faktycznie. Natomiast mądrzy ludzie, no co najwyżej zyskują to, że mogą bezkarnie udawać debili, ale generalnie przegrywają na całej linii. Krzysztofie, czemu tak jest, że wpisując obojętnie jakie hasło w Google Grafice pojawiają się gołe baby? Znaczy te gołe baby wpisują to hasło? <laughs> Ostatnio się śmiałem z takiego właśnie błędu w języku polskim. Uczcie się, k***wa, w Zapytaj Beczkę, a nie traćcie czas. Tak, masz rację. W zasadzie co nie wpiszesz? Na przykład Atol Bikini, miasteczko Fucking w Austrii, miasteczko Intercourse w stanie Pensylwania, no i ta słynna polska wieś Interracial Gangbang. Czy dodajesz efekty specjalne do filmów tylko po to, żeby mówić, że robienie takiego programu jest trudne? Ponieważ nie jest trudne, tylko czasochłonne. Nic na świecie nie jest trudne, są tylko rzeczy czasochłonne. Jak oblałeś egzamin na studiach, to nie dlatego, że był trudny, tylko dlatego, że nie poświęciłeś dostatecznie dużo czasu na naukę, tylko za dużo k***a siedziałeś w akademiku i piłeś wódkę. <laughs> Jedyne co mam to złudzenie, że mogę mieć zaliczenie. High five! <laughs> Będzie kampania wrześniowa w tym roku. High five! Dlatego na przykład w informatyce od pewnego poziomu nie szuka się rozwiązań, które rozwiążą dany problem, tylko rozwiążą je najszybciej, najekonomiczniej. Dlatego czasem nie liczy się wynik, tylko złożoność obliczeniowa. <laughs> Ja dostałem dwa zero, ale za to bardzo szybko. <laughs> Chodźmy na browara. W przypadku Zapytaj Beczkę złożoność obliczeniowa jest niewielka. Na przykład zrobienie tego zajęło mi dwie minuty. A zajebiste przecież.
Zrób sobie coś takiego. Dlaczego dziewczyny na Facebooku dodają jakieś durne teksty po angielsku pod swoimi zdjęciami? Ewidentnie nie pamiętasz czasów opisów na gadu gadu. Dzisiaj jak wzruszę się słowami jakiejś piosenki, to mam ochotę ustawić ją sobie na opis. Jak miałeś problemy miłosne, to ustawiałeś sobie cytat z November Rain. Chciałeś wyjść na kogoś, kto żyje przyszłością, to ustawiałeś cytat z Radiohead. Dziś nie ma już gdzie cytować piosenek po angielsku i ja mam z tym problem, bo często chciałbym coś zacytować.
Like, like open wide,
Okej, dziękuję wam bardzo za uwagę. To był sześćdziesiąty ósmy, tak? Odcinek Zapytaj Beczkę, także zapraszam, bo za tydzień będzie sześćdziesiąty dziewiąty i będzie, ja pierdolę w ogóle, festiwal ludzkich wydzielin, tak jak powiedziałem, będzie obrzydliwy ten odcinek będzie. Tak jak obrzydliwy jest seks przedmałżeński. Chcecie sobie oglądać fragmenty Zapytaj Beczkę, to zapraszam was na kanał YouTube'owy youtube kropka com slash zapytaj beczkę short. Taki jest adres, tutaj jest pokazany. Tam prawie codziennie jest publikowany jakiś jeden krótki fragment Zapytaj Beczkę z przeszłości. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i jeszcze raz wszystkiego najlepszego w dwa tysiące czternastym roku. Na razie.